Szkoła. Szkoła w zamyśle świętego Józefa Kalasancjusza nie była oratorium, czyli tylko takim miejscem, w którym dzieci mogłyby bezpiecznie spędzić czas. Szkoła była miejscem zdobywania wiedzy i uświęcania życia. Było to miejsce wychowywania w pobożności i nauce. Pobożność w szkołach miała być środkiem nauczenia świętej bojaźni Bożej. To była postawa synowska wobec Pana Boga, która przyjmowała Pana Boga jako Ojca. Pobożność uczyła więc ufności do Pana Boga, a tym samym prowadziła do wypełniania przykazań. Jednym z środków pogłębiania pobożności była modlitwa nieustanna, praktykowana w szkole Kalasancjusza. Gdy jedne dzieci uczyły się, w tym samym czasie inne w obecności pijara modliły się w kaplicy. Kalasancjusz napisał nawet specjalnie modlitwę dla dzieci, Koronkę 12 gwiazd, która do dnia dzisiejszego jest żywo obecna w tradycji zakonnej. Kalasancjusz był przekonany, że nie ma prawdziwego wychowania moralnego i religijnego bez solidnej edukacji intelektualnej. Chciał on doprowadzić każde dziecko do oświecenia jego umysłu prawdą nauki. Nauka miała wyzwalać z niewiedzy i z ignorancji. Kalasancjusz stworzył własny system edukacji. Rozpoczął od najmłodszych, ucząc ich znaku krzyża w klasie Krzyża Świętego. Uczył sylabizować w klasie psałterza, a następnie płynnie czytać. Ze starszymi w kolejnym etapie nauki przyswajał arytmetykę, deklinacje łacińskie i kaligrafię. Szkoła miała być środkiem do zdobycia wiedzy i umiejętności. Aby to ułatwić, pijarzy pisali własne podręczniki, uczyli w języku narodowym. Aby zmotywować uczniów, wprowadzano system współzawodnictwa i promowania najlepszych, którzy pomagali tym najsłabszym. Jesteśmy bardzo dumni, że udało się znaleźć w naszej parafii lokalizację na nową szkołę. Będzie to niewątpliwie sposobem wypełniania charyzmatu świętego Józefa Kalasancjusza, wychowywania w pobożności i nauce. W związku z tym chcemy zaprosić Was wszystkich na drogę światła świętego Józefa Kalasancjusza. Będzie prowadzić od parafii do miejsca lokalizacji nowej szkoły. Cieszymy się, że także w Rzeszowie będzie nam dane łączyć ze sobą pobożność i